Panie pośle, co się dzieje na tej granicy?
No przede wszystkim, jeżeli pani redaktor pozwoli, bo są sprawy ważne i ważniejsze w imieniu całego środowiska Prawa i Sprawiedliwości, chciałem rodzinie tego tragicznie zmarłego żołnierza złożyć wyrazy kondolencji, bo to jest rzeczywiście tragiczna informacja. No, co się naprawdę zdarzyło, to myślę, że będzie stuprocentowa wiedza, jak będzie komunikat dotyczący sekcji zwłok. No, pamiętajmy o tym jednak, że to jest i to wydarzenie, którym to miało miejsce, tak jak pani redaktor mówi, no jest bardzo specyficzne, tam jest cały czas, te ryzyka są cały czas wyższe niż w innych regionach Polski. Przecież wcześniej mieliśmy do czynienia z tym wydarzeniem, gdzie jeden z naszych żołnierzy został po prostu dźgnięty jakimś nożem na kiju i też niestety na skutek tego zmarł, więc no przede wszystkim kondolencje dla rodziny, bo to jest tragiczna informacja. No to jest kolejny przykład tego, że są ludzie w mundurach zarówno Wojska Polskiego, jak i innych formacji, którzy nas po prostu strzegą, ryzykując własnym życiem. A jeszcze raz powtarzam, to co się tam stało z tym żołnierzem, no to myślę, że stuprocentową pewność i wiedzę będziemy mieli po otrzymaniu wyników sekcji zwłok. Póki co myślę, że to jest tylko czas na złożenie kondolencji, a na wyciąganie wnioski będzie można wyciągać po oficjalnych komunikatach już służb medycznych.
My widzimy i obserwujemy, że tylko w tym tygodniu zatrzymano blisko 90 osób właśnie na tym przejściu granicznym. Tych nielegalnych przekroczeń granicy jest zdecydowanie więcej. Obecnie służby najwięcej migrantów wyłapują w okolicach Mielnika i Płaskiej w województwie podlaskim. Czytamy w różnych informacjach, na różnych portalach. Migranci przechodzą górą lub tworzą podkopy. Bezpieczeństwo. Ja wrócę do tego, co mówił Donald Tusk. Naszych granic, nasze terytorialne jest najważniejsze. Po czym dowiadujemy się z ust rzecznika niemieckiego MSW, że jest zgoda, by pakt migracyjny wprowadzić wcześniej. Tym ustaleniom zaprzecza minister oczywiście Siemoniak, a dodajmy, cała sprawa rozgrywa się, gdy Zbigniew Ziobro ma trafić przed tak zwaną komisję do spraw Pegasusa. Czy możemy łączyć ze sobą te wydarzenia?
No, trudno ich nie łączyć. No, co do obecnej władzy, to może mieć pewność co do jednego. Oni mówią prawdę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się ewentualnie pomylą. Z tych informacji, które nomen omen do Polski dotarły dzięki ministrowi spraw zagranicznych Niemiec, który tak naprawdę ujawnił przyspieszenie tej relokacji imigrantów, no to to są fatalne wiadomości. No, przypomnijmy o tym, że obecny premier jeszcze za naszych rządów negował w ogóle, że ta zapora na granicy z Białorusią powstanie. Ona powstała właściwie w rekordowym tempie, jeżeli chodzi o czas. Zastanówmy się, jakby ta sytuacja dramatycznie wyglądała, gdyby tej zapory nie było i gdyby ta decyzja rządu Mateusza Morawieckiego nie weszła w życie. No z całą pewnością ta sytuacja byłaby jeszcze trudniejsza, jeszcze gorsza do opanowania i jeszcze stwarzałaby większe ryzyko dla wszystkich żołnierzy i funkcjonariuszy, którzy nas tam po prostu na tej granicy bronią. No mnie tutaj brakuje.
Panie pośle, przypomnijmy, jak wyglądało głosowanie 14 października 2021 roku. Posłowie głosowali w sprawie właśnie pilnego rządowego projektu ustawy o budowie zabezpieczenia, o budowie zapory. Jeżeli chodzi o to głosowanie, ja zaraz znajdę sobie oczywiście informacje na ten temat.
Myśmy głosowali za, panie redaktor.
Właśnie, my wiemy, że tak. Głosowało chyba, jak pamiętam, 449 posłów. Z klubu parlamentarnego PiS za budową zapory było 224, natomiast w klubie Koalicji Obywatelskiej głosy rozłożyły się w taki sposób. 121 polityków głosowało przeciw, poseł Bogusław Sonik wstrzymał się, a 4 polityków nie oddało głosu. Z kolei w klubie Lewicy 46 posłów było przeciw, jako jedyna nie głosowała Magdalena Biejat. Wszyscy posłowie klubu Koalicji Obywatelskiej zagłosowali za wspomnianą ustawą. Podobnie było w przypadku Konfederacji. 10 polityków głosowało za, a głosu nie oddał jedynie Janusz Korwin-Mikke.
To jest kolejny dowód na to, że w polityce się liczą konkrety, a nie ciągłe zmienianie zdania. I tutaj, no szczególnie w erze internetu, wydaje mi się, że ci ludzie muszą mieć świadomość tego, że to zaklinanie rzeczywistości, mi się wydaje chyba, że jak w nielegalny sposób przyjęli tą media publiczne, to że mogą właściwie każdego dnia mówić rzeczy, które się wzajemnie wykluczają. No nie, no tutaj każdy z nas jest w stanie sobie do tego typu podstawowych informacji dotrzeć. Dziękuję, że Państwo to głosowanie przypominają.
Panie pośle, postawmy na chwilę kropkę, ponieważ o zaporę właśnie na granicy polsko-białoruskiej padło pytanie i o żołnierza, o tę tragiczną sytuację do Karola Nawrockiego.
Bezpieczeństwa żołnierzy są zapewniane. Bardzo dziękuję.
Poznaliśmy, pani redaktor, te niepokojące tendencje odnoszące się do wysyłania prokuratorów na polską granicę. No ja uznaję, że nasza granica jest naszą świętością, jest progiem naszego domu, stąd tak konsekwentnie wzywam do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego z jednej strony, a z drugiej strony zapewnienia żołnierzom na granicy pełnego wsparcia państwa polskiego, no, ale także ale także zdjęcia z nich presji politycznej, która funkcjonowała. Pamiętamy też te obrazki w momencie budowania zapory na polskiej granicy. Część klasy politycznej, która dzisiaj jest częścią rządu, przeciwko temu protestowała. Polski żołnierz, a dążę do tego i będę dążył do tego jako prezydent, że polska armia była co najmniej 300-tysięczna, aby była największą lądową armią NATO w Unii Europejskiej. Polski żołnierz, ale też polski pogranicznik musi mieć pełne przekonanie, że i rząd, i państwo polskie, i obywatele wspierają go w tej misji, no bo bronią naszego domu, bronią naszych granic. Niepokoi mnie sytuacja, w której spada ten całoroczny wskaźnik przyjęć do Wojska Polskiego, ale także do Wojsk Obrony Terytorialnej. Także to sobie postawię jako swój prezydencki priorytet, aby Wojsko Polskie, ale też Polska Straż Graniczna miała przeświadczenie i ten prestiż, że dbają o bezpieczeństwo nas wszystkich, czy na wschodzie, czy na zachodzie Polski.
Bardzo dziękujemy. To wszystko z naszej strony. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Wracamy do rozmowy z Piotrem Królem, posłem Prawa i Sprawiedliwości. To był komentarz do bieżących wydarzeń, tych tragicznych wydarzeń Karola Nawrockiego. Panie pośle, zmieńmy temat na wydarzenie, które miało swoją kontynuację także w nocy, bo mówimy o przesłuchaniu Zbigniewa Ziobro, który komentuje ucieczkę komisji, nazywając kompletną kompromitacją to przesłuchanie. A nocne naloty Telewizji Polskiej w likwidacji nazywa nękaniem przez Donalda Tuska. I w związku z tym były minister sprawiedliwości składa zawiadomienie na policję. Co oznacza to zachowanie po pierwsze pseudokomisji? Czego byliśmy świadkami?
Myślę, że pani, która jest przewodniczącą tej pseudokomisji, no, w swojej szczerości była łaskawa to powiedzieć w jednym z mediów. No i ona powiedziała wprost, tutaj będę cytował, że to objęcie aresztem pana ministra Ziobry to ma być kara. No dotychczas w państwach demokratycznych aresztem były obejmowane osoby na przykład w ramach prowadzenia jakichś postępowań, etc. Natomiast o tym, czy ktoś jest winien, czy nie, no w demokratycznych krajach istnieje zasada domniemania niewinności, to decydował sąd. Jak sąd cię skazywał i to przeszło przez wszystkie instancje odwoławcze, to wtedy można było mówić o jakiejś karze, ale najpierw musi być stwierdzona wina. A tutaj jakby, no właściwie to można podziękować tym ludziom, bo oni już jakby przestali się ukrywać i przestali udawać. Wprost powiedziała, że były minister sprawiedliwości ma być wtrącony do aresztu, bo to ma być kara. No to, co mówił jeden...
Za brak punktualności, panie pośle?
Proszę?
Za brak punktualności ma to być kara?
Nie, no to jest zemsta polityczna, no ale to To jakby wreszcie jakby przestali się krygować i przestali teatr uprawiać. No powiedziała wprost. No my się przed chwilą mówiliśmy o granicy polsko-białoruskiej. No, ciężką pracę wykonują, żebyśmy się w taką Białoruś zamienili. No, to były minister ma być wtrącony do aresztu, bo państwo go nie lubią po prostu i tyle. I oni przez 8 lat wypisywali te 8 gwiazdek, gdzie mogli, na samochodach, w social mediach, prawda, i na murach. No i teraz oni się chcą zemścić, bo chłopa nienawidzą. No i tak to trzeba czytać. No to maski opadły po prostu, więc mam nadzieję, że nawet ci ludzie, którzy się dali zwieść tej propagandzie, która wobec nas była uprawiana, po prostu przejrzą na oczy, bo jeżeli będzie można do aresztu za karę posadzić byłego ministra sprawiedliwości, to za chwilę będzie można każdego posadzić za karę, bo się tej nowej władzy z jakiegoś powodu nie spodoba.